Cześć! Dostaliśmy takie zadanie, w którym mamy odczytać z podanego wzoru. Zauważcie, postać funkcji kwadratowej przedstawionej w tym miejscu to jest postać iloczynowa. Jak z niej odczytać, w jakim przedziale taka funkcja jest rosnąca? Rozwiązanie zadania zacząłbym od analizy wykresu funkcji kwadratowej. Jak wiadomo, wykresem każdej takiej funkcji jest parabola. Narysuję oś x. Następnie, ze względu na to, że nasza funkcja kwadratowa ma ujemny współczynnik a, to oznacza, że taka funkcja będzie miała ramiona skierowane w dół. Ja sobie przykład takiej paraboli narysuję z ramionami skierowanymi w dół. O, chciałbym też, żeby ta parabola przecinała nam oś x-ów w dwóch miejscach, aby tutaj otrzymać jedno miejsce zerowe, a tutaj drugie miejsce zerowe. Jakieś x jeden, jakieś x dwa. Pamiętajmy o tym, że monotoniczność, czyli to, czy funkcja jest rosnąca czy malejąca, odnosimy zawsze do osi x. Teraz widzimy, że funkcja jest rosnąca od minus nieskończoności do pewnego punktu. Ten punkt określa nam x wierzchołka i my musimy znaleźć taki x wierzchołka. A zatem jeśli wiemy, że funkcja jest rosnąca w przedziale od minus nieskończoności, to właściwie mamy już do wyboru dwie odpowiedzi. Ja sobie je zaznaczę o, w ten sposób, tak delikatnie. Mogę wybrać odpowiedź B lub odpowiedź C. Jak to zadanie się skończy, pokażę w przykładzie bonusowym dla osób, które wspierają mój kanał. Dziękuję Wam za to serdecznie, bo dzięki temu mam co jeść.